Witam Państwa bardzo serdecznie. Webinar dotyczyć będzie rozważań na temat tego, co stanie się w Polsce po wprowadzeniu ustawy o zawodzie farmaceuty, po wejściu w życie ustawy o zawodzie farmaceuty, tego dokumentu, który jako najważniejszy zmienia rozumienie polskiej farmacji. Tego dokumentu, który wprowadza tak wiele nowum, tak wiele informacji, tak wiele planów, które tak naprawdę w świetle opublikowanego dzisiaj raportu w sprawie opieki farmaceutycznej, raportu zespołu przy Ministrze Zdrowia, który dotyczy opisu tak naprawdę tego, co w najbliższym czasie powinno w przestrzeni publicznej zaistnieć. Tego raportu, który wnosi 7 najważniejszych usług, nad którymi pracowaliśmy w zespole do spraw opieki farmaceutycznej przy Ministrze Zdrowia. Wszyscy raport już widzimy, wszyscy raport czytamy, widzicie Państwo, co w nim się znajduje, jakiego rodzaju usługi proponowane są jako te najważniejsze, jako te, które zmieniają oblicze polskiej farmacji. Mamy zatem trochę informacji merytorycznych. Możemy spodziewać się tego, jak w najbliższym czasie kształtować się będą propozycje Ministerstwa Zdrowia odnośnie tego, która z usług i kiedy zostanie wprowadzona jako pierwsza, która z nich zaproponowana będzie jako pilotaż. O tym wszystkim będę chciała powiedzieć, ale myślę, że najważniejsze w rozumieniu tego, co dalej w przestrzeni publicznej, co dalej w aptekach, co dalej w umysłach farmaceutów będzie się działo po wejściu w życie przepisów ustawy o zawodzie farmaceuty, to tak naprawdę zmiany na poziomie mentalności. To te zmiany, które muszą zaistnieć i które muszą zacząć bardzo powoli, a jednocześnie bardzo konsekwentnie dziać się tak naprawdę w wielu głowach. W głowach farmaceutów na pewno, ale w głowach pacjentów także, a także w głowach lekarzy.